Siemanderko, witam was wszystkich na moim kanale. Jak możecie zauważyć, e, na moim kanale pojawiła się magiczna liczba dziesięć tysięcy subskrybentów. E, I z tej okazji e, będziemy dzisiaj wyrywać buraki. <laughs> Nie no, słuchajcie, świruję sobie oczywiście. Buraki wyrwać trzeba tak czy tak, bo sami zobaczcie, jakie one już tutaj są wielkie. O, one już praktycznie same się powyrywały, te buraki. Eee, więc i takie trzeba wyrwać. A że przy okazji... O kurde, zobaczcie jaki byk. A że przy okazji pojawiło się, bo to dzisiaj mamy sobotę i dzisiaj, dzisiaj przed południem e, wybiło dziesięć tysięcy subskrypcji. E, za co wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. E, ja zawsze będę powtarzał chyba, że, że jestem zaskoczony tym, co się dzieje. E, ile osób ogląda moje filmy, ile osób e, lubi, ile osób je komentuje. Nie sądziłem kiedykolwiek, że będzie, będzie takie branie na te filmy. Także jestem miło naprawdę zaskoczony. Aż chcę się nagrywać dla was, powiem wam szczerze. E, szczerze mówiąc też planowałem coś tam zrobić dla was na te dziesięć tysięcy subskrypcji, bo nie no, ja to się biorę za robotę, będę sobie rozmawiał z wami, o tak będzie lepiej. E, tylko idę po nóż. Nóż mi się przyda, bo, bo mam też sekator i spróbuję sekatorem obcinać, ale zobaczę, jak to będzie szło nożem. Także idę i zaraz będziemy mm, kończyć wątek. E, więc tak, wracając do tematu. E, na początek spróbuję sobie sekatorem to obcinać, bo widzę, że e, no nie, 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 znaczy dobrze mi to idzie, w sensie o to mi chodzi. Jakoś mi tak wygodniej jest chyba sekatorem ciąć, cyk. Także nie jest źle. E, więc ja tu sobie będę ciął, jeszcze z wami troszeczkę pogadam. Zawsze staram się robić takie filmy przynajmniej dziesięciominutowe dla was. Ale dzisiaj z tych buraków to ja nie wiem, czy mi wyjdzie jakiś tam film dziesięć minut, bo nie chce mi się też właśnie tutaj was za bardzo zanudzać. Eee, jedynie co no chciałbym powiedzieć kilka rzeczy, mianowicie takich, że tak właściwie tak regularnie zacząłem dodawać filmy e, od tego roku, od początku, początku e, lipca. Te filmy nawet w pewnym momencie e, były codziennie.
Yy... I nieważne, czy to była niedziela, czy to była sobota, te filmy się pojawiały. Właśnie przez te trzy miesiące codziennie, praktycznie. Teraz już może nie codziennie, ale przynajmniej co drugi dzień staram się wrzucać te filmy na mój kanał. No i pykło przez trzy miesiące dziesięć tysięcy, fajnie. I taka sytuacja. Dzisiaj o, spokojna robota, sobota. Eee, dzisiaj nie wrzucę wam tego filmu już, bo dopóki go skonwertuję, skleję, wrzucę na YouTube'a, to pewnie będzie dwudziesta pierwsza z tym moim komputerem i internetem. Ale zobaczycie go w niedzielę. O. No różne takie buraki są, zobaczcie. Jedne są mniejsze, drugie są większe, nieco są yy, pojedzone niektóre. Yy, ale są swoje, nie? To jest najważniejsze. Wiem, co jem. Śmieszne takie, co? Płaskie. No, troszeczkę było deszczu u nas wczoraj i, i ten deszcz zmoczył nam tą glebę. Troszeczkę jest miększa, więc fajnie by było na przykład dzisiaj, yy, oprócz tego, że, że te buraki, to jeszcze fajnie by było wyrywać marchewkę, ale no niestety nie da się zrobić wszystkiego naraz. Najpierw jedno, później drugie. I tak po kolei. Dobra, ja lecę sobie z tymi buraczkami elegancio. Yy, no i co? Jeszcze raz dzięki za dziesięć koła subskrypcji. Mam nadzieję, że yy, jak mi zdrowie pozwoli i kamera mi nie padnie. Jeszcze nie wiadomo, co się więcej tu, tu, tu stanie. To będziemy dalej te filmy yy, nagrywać, wrzucać. No. I będzie elegancio, nie? Korzystając jeszcze z okazji, że nie jest tak ciemno, postanowiłem zademonstrować wam nasz zbiornik na deszczówkę, który oczywiście sprawdza się. Naprawdę jesteśmy zadowoleni z tego zbiornika, bo e, cały ten zbiornik wystarczy nam na podlanie tych wszystkich krzaków pomidorów na przykład. Tam jeszcze dalej były, były, były arbuzy, zaraz sobie do nich przejdziemy. Ten cały zbiornik wystarcza nam na około trzy razy podlanie tych wszystkich pomidorów i tam już arbuzów, dwa arbuzy jeszcze zostały w sumie. Więc no, no trzy razy podlać pomidory tak jakby za darmo wodą z deszczówki. Myślę, że dobra opcja, nie? Jak możecie zauważyć, teraz tej wody jest yy, no powiedzmy gdzieś o tyle. Ostatnio u nas padał deszcz. Yy, powiem wam, że niedługo padał, powiedzmy gdzieś z godzinkę czasu. Yy, nie jakiś tam intensywny, normalny taki deszcz.
Eee, równomiernie padał i udało nam się uzyskać praktycznie cały ten zbiornik wody. Cały dlatego, że ja już kilka konewek stąd wylałem, bo zacząłem sobie podlewać pomidory, ale myślę, pokażę wam, jak u nas się sprawuje, jak to wygląda woda z deszczówki. Woda jest oczywiście fajna, czyściutka, świeża, nie jest jakaś tam zielona. Nawet można w konewce zobaczyć, że ona o, jest przejrzysta, elegancka. Także tak to wygląda. Na razie odstawię sobie jedną konewkę, bo nalałem, bo zauważyłem, że coś mi się przypchało przy kranie, bo tu mam taki kran zamontowany. O, widzicie, ledwo co ledwo leci woda. I ja mam taki specjalny sprzęt do tego przyszykowany. I spróbuję coś tam przetkać, to nie chce mi się tam łapy wsadzać, bo woda jest zimna. Spróbuję coś tam pomerdać, to widzicie? Coś tam leci, le- lepiej leci czy nie lepiej? Wydaje mi się, że za krótki mam ten drut. Wsadziłem ten drut do środka, do kranu i próbuję to przebić, bo tam się na bank na bank coś tam się zawiesiło, zapchało się. Bo nie ma co ukrywać, że jak ta woda tutaj stoi dłuższy czas, to tam ee, no zielenieje po prostu, nie? I później to wszystko leci w stronę kranu i tam się przytyka. No już trochę jest lepiej jak było, ale jeszcze będę musiał e, coś dłuższego znaleźć, tak żeby aż ten drut tutaj dopchać do tego momentu i przepchać e, to, co tam mi blokuje, nie? Tą wodę. Może jeszcze raz spróbujemy. Gdzie to jest? Tutaj, o. No, jest troszeczkę lepiej, ale to nie jest jeszcze to, co powinno być, bo naprawdę jak tutaj jest wody tyle, co teraz, czyli praktycznie cały zbiornik, to to ciśnienie powinno być naprawdę spore. I taka konewka powinna nam się zapełnić w jakieś piętnaście sekund. A tu się zapełnia w minutę. Ale nic, dobra, nie udało się. Nie ma takiego rezultatu, jaki bym chciał, więc jeszcze będę musiał poprawić. Eee, no. Pomidorki, tak jak widzicie, już tam się kończą, znaczy kończą się. Jest ich sporo, tylko że nie ma słońca i one nie czerwienieją. Te słońce jest takie ograniczone, już troszeczkę zimniej się zrobiło. Noce też są zimne. Więc no, słabo, słabo się robią czerwone te pomidory. Ale niech tam sobie wiszą na krzaku. Póki co jeszcze nie odpadają, także elegancko będziemy je podlewać na tyle, na ile jest to możliwe. I niech sobie jeszcze rosną. Tam mam takiego pomidora, zaraz wam pokażę. Taki wielki, chyba z pół kilo waży ten pomidor. Taka bestia duża.
Specjalnie trzymałem go do momentu, żeby wziąć kamerę na głowę i wam pokazać, jaki, jaki, jakiego mam pomidora. <laughs> Zobaczcie, jaki gigant tutaj rośnie. Nie wiem, jak go urżnąć, tak żeby tego jeszcze nie uszkodzić. Może tutaj go obetnę. Wiem, że mógłbym tak obszczypnąć go, ale jednak boję się, że tamten mi odpadnie. Tego, o tak go obetnę. Zobaczcie, jaki gigant. No wiadomo, jest on tutaj troszeczkę sponiewierany przez życie, ale ja zawsze powtarzam, że taki pomidor nierówny, z takimi różnymi skazami tutaj, to jest gwarancja tego, że on jest dobry i zdrowy. O! O, a jak pachnie. Normalnie jakbym sobie zrobił, nie wiem, czy wy jecie ze śmietaną, ja to jem z, ze śmietaną, z cebulą. Jakbym sobie zrobił takiego pomidora, to, to jestem pewien, żebym był najedzony. <laughs> Także tak ten pomidor jeden wygląda. Więcej takich gigantów nie widzę tutaj. Yy, ale zdarzały się jeszcze, zdarzały się, były. Tutaj jeszcze trochę papryki mamy. Yy, to jakieś tam dynie, które nam nie wypaliły. Jakieś tam pojedyncze sztuki czasem się znajdą. No, jakie nie, takie pomidory się zdarzały. To nie jest pierwszy, który zrywam, taki duży. Yy, zdarzały się wcześniej i są jeszcze na krzaku. Na przykład tamten, czy tamten jeszcze zielony. Jest sporo takich pomidorów dużych, na bieżąco zawsze się je zrywa. Yy, I taki jest temat z pomidorami. Ten sobie na razie odłożę, później jak będę szedł do domu, to sobie go zabiorę, a idziemy jeszcze do arbuzów, bo jeszcze zostawiłem chyba bodajże ze dwa arbuzy. Yy, bo jeszcze, no jeszcze rosły, rosły cały czas, więc myślę, nie będę tam dotykał. Jak rosną, to niech se rosną. Dwa czy trzy? Chyba trzy. Ale już widzę, że raczej nic z nich nie będzie. Także trzeba cyk, obciąć jeden, cyk, obciąć drugi. Nie są one zbyt duże, ale są naprawdę soczyste i czerwone. Przynajmniej do tej pory. O, jeszcze tutaj znalazłem. O, widzicie, już jest sucha łodyga, także i tak nic by z tego nie było. Tutaj jakiś robal już mi się zaczął skradać. Sucha łodyga, obcinamy, bo to i tak niepotrzebne. Kurde, jakie dwa? Przecież tu jest więcej tych arbuzów jeszcze. O, tutaj też już suche, także też obcinamy. Zabieramy go na chatę, a zaraz jeszcze rozkroimy jeden i zobaczymy. Jeden największy gdzieś tutaj jeszcze był. O, tutaj jest, rośnie sobie. O, no taki, no to już jest dosyć konkretny ten arbuz, nie? Coś takiego. Zaraz rozkroimy, zobaczymy, jak wygląda w środku. Bo sam jestem ciekaw. Póki co te arbuzy były ładne, czerwone, fajne. Nie zdarzył nam się zielony.
Także mimo tego, że on jest taki mały, kurde, nie ma tu więcej? Może jeszcze coś jest. Mimo tego, że on jest mały, no to jest e, soczysty w środku i czerwony. Przynajmniej do tej pory nam się zdarzały same takie właśnie sztuki. Rozkleimy sobie elegancio. O, znalazłem sobie fajną deskę do krojenia arbuza. Wyczyszczę trochę nóż. Cyk, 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 o spodnie, nie? A co tam? Nie będę go wzdłuż kroił, rozetnę może go w ten sposób. O, zobaczymy, co tam w środku. A, już widzę, że czerwony jest. Już widzę, że jest fa- fajny, ładny, czerwony. Tadam! Tak wygląda nasz arbuz. Skórka jest gruba, to jest fakt. Eee, tego miąższu w środku czerwonego, no jest tak, nie no, znaczy czerwony to on jest, bo widać, że jest czerwony, tylko no skóra jednak jest gruba, nie? No ale jakby nie było, to jest swojski arbuz, także chwała mu za to, ło, że on w ogóle wyrósł u nas i cieszy, cieszy nas nawet te, te kilka sztuk, że można spróbować czegoś, czego jeszcze u siebie nie mieliśmy, bo arbuzy, przyznam się szczerze, że e, pierwszy raz w tym roku. O, te też powinny być czerwone, tylko że są mniejsze, takie wiecie, na raz, cyk, cyk. Przekroić, zjeść sobie. Ja to lubię tak bardziej jeszcze schłodzić go w lodówce. I taki temat z arbuzem. No cóż, papryka jak widać trochę się porozpadała, nie interesowaliśmy się z, z nią e, za bardzo. Kilka sztuk tam zerwaliśmy, reszta po prostu się rozkłada. Czy ta, która była na przykład ta jaka jakaś zgniła, czy coś, to sobie zostaje na polu. No i takie tematy z ogródkiem. Jeszcze koperek pójdzie do zamrożenia. Będę musiał pozrywać. Mm, no i co? I pomidory. Pomidory pewnie będą aż, ja pamiętam zawsze, jak mieliśmy szklarnię, to pomidory były aż do pierwszego śniegu nawet na krzakach, wyobraźcie sobie. Pomału se dojrzewały i robiły się czerwone. I normalnie do pierwszego śniegu był pomidor na krzaku, poważnie wam mówię. Dobra, zabieram się na chatę, idę. Wystarczy dzisiaj tych vlogów. Eee, po krowy trzeba iść. No, jeszcze mam troszeczkę roboty w domu. Z wieczora będę musiał ten film skleić. Także cóż, wy ten film będziecie oglądać w niedzielę, więc życzę wam udanej, spokojnej niedzieli. I mam nadzieję, że widzimy się już albo w poniedziałek, albo we wtorek. Jeszcze zobaczymy. Na razie wam. Cześć!